I moje ostatnie ulubione. Nie wolno myć zwierząt domowych w pralce. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, tak dokładnie, a to są 2 minuty i dzisiaj tak naprawdę absurd będzie gonił absurd, zapraszam. A dzisiaj na tapet weźmiemy instrukcję obsługi pralki pewnego producenta. W związku z tym, żeby nie robić mu kryptoreklamy, zasłoniłem te wszystkie dane. Washing machine, pralka automatyczna. Co my tu ciekawego znajdziemy? Rozdział ten zawiera instrukcje zachowania bezpieczeństwa, które pomogą zabezpieczyć się przed zagrożeniami obrażeń ciała. Okej, już zaczynamy i lecimy totalnym hardcorem, przepraszam. Jeśli wyrób ma usterki, nie powinno się go uruchamiać, dopóki nie zostanie naprawione. <laughs> Ja myślałem, że to jest oczywiste, ale to jednak nie. Nie myj pralki... <laughs> Nie myj pralki polewając ją wodą, grozi to porażeniem elektrycznym. To normalny wpadł na pomysł, że oni musieli napisać taki punkt, że umył pralkę za pomocą... Pralka sama się powinna myć, w końcu jest pralką. Nie wolno myć w pralce ciężkich przedmiotów, takich jak kowadło czy młotek. Są takie momenty, w których naprawdę ja nawet nie wiem, co mam odpowiedzieć, bo to jest głupie samo w sobie. Odzież przeznaczoną do prania należy posortować według typu tkaniny, koloru, stopnia zabrudzenia. Nie, ja wiem, oni sobie po prostu zapomnieli napisać, że jest to instrukcja obsługi pralki dla faceta. Mama mi opowiadała, że jak kiedyś kupiliśmy po raz pierwszy w życiu w PRL-u chyba jeszcze, czy może wcześniej pralkę automatyczną, to tata stwierdził, że tam proszku nie trzeba, no bo to w końcu jest automatyczne, nie? Tatusiu, jeśli mnie teraz gdzieś słyszysz, to naprawdę gratulacje. Ja nawet na to bym nie wpadł. Używaj detergentu w tabletkach lub żelu bez wybierania funkcji prania wstępnego. Ale ej, nie napisali tu, czy może być żel z Durexa. Pamiętaj, że pralka działa tylko po podłączeniu do prądu. To nie jest instrukcja obsługi dla faceta, to jest instrukcja dla ludzi chorych. A, właśnie, a propos ludzi chorych. Wyrób ten nie powinien być używany przez osoby z zakłóceniami zmysłowymi lub umysłowymi. To jest faktycznie rzecz, na którą się wkurzyłem, ponieważ ludzie, którzy są umysłowo chorzy i chodzą do specjalnych ośrodków terapii zajęciowej, to są normalni ludzie i ja wiem, że to jest śmieszny odcinek, ale za to to po prostu... I moje ostatnie ulubione. Nie wolno myć zwierząt domowych w pralce. Ja rozumiem kowadło, ja rozumiem ten młotek, ale tego zwierzęcia. Zawsze jak miałem kota i tatuś przychodził do domu i mówił Milcia, bo tak się kot nazywał, kopciu, kopciu, kot spierdol! Pierdzielał na koniec mieszkania. Bo żona się po prostu pralki bała. Co się stało z puszkiem? A nie wiem. Zobacz, jak się ładnie kręci. I ja wiem, skąd powstały koty Brytyjczyki, te, które mają tak tutaj i po prostu wsadzili do pralki. One w praniu się tak rozeszły. I no, jedna ostatnia rzecz ważna ze zwierzętami jest taka, że koty można prać w pralce. Ino ich nie wyrzynać. Wyrzynać, wyrzymać, w sumie to jedno licho. A teraz ty poproś swoich rodziców albo weź swoją instrukcję obsługi pralki i zobacz, co tam masz. I czy na pewno umiesz z niej korzystać. A jakiś śmieszny odcinek również z 2 minut znajduje się tutaj w karcie na górze. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Ja się niesamowicie uśmiałem, czytając to coś. Wy, mam nadzieję, również się pośmiejecie. Trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie.